No i witajcie, moi kochani, na moim kanale Siedlisko Drzewo. Z tej strony Teresa Firkowska. Mam karton, wiecie, przesyłamy, wysyłamy, dostajemy paczki kartonów, mamy wrót, więc stwierdziłam, że u mnie już narosło trochę tych kartonów i coś z tego kartoniku chcę zrobić. A mianowicie sobie tak wymyśliłam, że narysuję taką oto choineczkę najprostszą, taką, słuchajcie, flamaster nie pisze, z trzech dosłownie trójkącików. Takie trzy trójkąciki od największego do najmniejszego narysujmy sobie na naszym kartoniku i słuchajcie, i wycinamy sobie te trzy trójkąciki. Widzicie, co to jest? Choineczka, więc wycinamy tę choineczkę. Nie musi być, słuchajcie, piękna ta choineczka, ten nasz tekturowy wzór, bo to jest tekturowy tylko podkład, tak, do którego będziemy zaraz fajną robić dekorację. Wiecie, że zawsze, zawsze na Wigilię pod stół się wkładało sianko i opłatek na tym sianku. Ja stwierdziłam, że zrobię choineczki z sianka i do tego można, na tą choineczkę z sianka można położyć opłateczek, przywiązać ładnie sznureczkiem, czy przewiązać jakimś fajnym, słuchajcie, wstążeczką i piękna dekoracja na każdy talerzyk położyć taki oto choineczkę z sianka. Pokazuję Wam, jak robić taką choineczkę z sianka, więc zapraszam do oglądania. Oczywiście, jak ktoś ma dużo gości, to musi dużo choineczek zrobić. U nas cała rodzina to jest 7 osób. No taką mamy niewielką rodzinę. Tutaj nad morzem mam mnóstwo, mnóstwo rodzeństwa, mnóstwo, mnóstwo wujek, ciotek i w ogóle rodzina ogromna, ale ja jestem tu w rodzinie męża i zostaję tutaj w tym roku. I bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam moją kochaną rodzinę. 1500 buziaków dla Was, dla mojego rodzeństwa, dla mojej mamy i dla wszystkich bliskich. Także pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam wszystkiego najlepszego. Jeszcze życzenia będę składać. Ale teraz, słuchajcie, robimy choineczkę.
Więc słuchajcie, biorę sobie troszkę sianka, niewiele, bo to nie ma znaczenia, bo będziemy cały czas coś sobie dokładać tego sianka, więc ja sobie biorę taki, przekładam przez całość, widzicie, przez całość sobie przekładam to sianko, przez całą choineczkę, tak żebym sobie mogła na początek sobie całą tą choineczkę obtoczyć, o, siankiem. Jak ktoś nie ma sianka, to może po prostu, widzicie, nawet jakąś trawą, nadmiar zawsze ucinam. Macie jakąś fajną trawę ozdobną, czy możecie to taką trawą ususzyć. Tylko oczywiście, żeby była czysta. I wiecie, i obtoczyć, tak? Albo jakimś materiałem. No, co sobie chcecie. Ja stwierdziłam, że sianko musi być. Taki to jest też mój trochę artystyczny materiał. Więc dziergam moją choineczkę. Wybrałam sobie sznurek jutowy, bo też będę robić, zaraz Wam pokażę, serwetki na stół z juty. A tymczasem robię choinkę. No i spójrzcie, oto jest moja choineczka. Oto jest moja choineczka z sianka. O, która będzie, każdy będzie miał z moich gości taką choineczkę na talerzyku. I po prostu mogę do tego fajnie przywiązać sobie właśnie opłatek, czy zostawić samą, można delikatnie jakiegoś czegoś zielonego dołożyć, więc słuchajcie, po prostu sama w sobie choineczka jest słodka. Wystarczy ją przewiązać wstążeczką, położyć na Na nasz talerzyk dla gościa i jest super prezent. Ale jeszcze chcę Wam pokazać, w nawiązaniu do takiego naturalnego stroiczka, naturalnego prezenciku, chcę zrobić jeszcze pod talerz serwetkę z juty, bo tu jest sznurkiem jutowym zawiązane, więc taka natura niech będzie. I ja po prostu chcę zrobić tak trochę tej natury na stole. Muszę zrobić 7 choineczek, ale tymczasem pokażę Wam, jak zrobić z juty fajną, prostą, najzwyczajniejszą w świecie serwetkę. Słuchajcie, jak już wcześniej pokazywałam Wam kokardki, zrobiłam kokardki na choinkę, także też jest tu nawiązanie do całości i ja po prostu chcę sobie pod talerzyk zrobić takie jeszcze serwetki z juty. Najprostsze na świecie, najprostsze na świecie, ale efekt jest fajny, bo jest spójnie wszystko. Wysiepuję sobie kilka z takich niteczek z każdej strony. Proste? Proste. To zostaje. Oczywiście kto umie szyć, ja nie. Można by było sobie ładnie obszyć jakąś fajną niteczką, czerwoną czy zieloną, w zależności od dekoracji. Można by było sobie wyszyć imiona gości. Ja nie mam do tego cierpliwości, więc tego nie zrobię. Zrobię po prostu naturalną, taką jutową, piękną serwetkę. Do tego jakąś jeszcze obok kolorową, sztućce zawinę w to i słuchajcie, tak naprawdę nic więcej nie trzeba. Piękna, prosta dekoracja się obroni. Ja Wam pokażę zaraz efekt końcowy, więc ja zrobię tutaj teraz 7 kompletów i za chwilę idziemy do domu. Moi drodzy, mam moje choineczki, mam serwetki. Chodźcie, idziemy robić dekorację wigilijnego stołu. Chodźcie! No i moi drodzy, dla mnie podstawą stołu wigilijnego jest biały obrus. Nieważne jakie to będą święta, u mnie zawsze musi być biały obrus. To jest taki dla mnie elegancki element. Pokazać właśnie bardzo prostą metodę, bardzo tanią metodę dekorowania stołu wigilijnego. U mnie będzie natura i materiały naturalne w tym roku królują. Jak zauważyliście w dekoracji tegorocznych Wszędzie mam gałęzie, krzaki, <laughs> niektórzy mówią suche badyle. Nie wszystkim musi się to podobać oczywiście. Ja uwielbiam naturę, jest dla mnie bliska. Moja rodzina powiedziała, że pięknie w tym roku ubrałam dom, więc są zadowoleni, <laughs> gdzie tak naprawdę no, mój mąż i mój syn to uważają minimalizm za najlepszą dekorację i mniej <laughs> tym lepiej. Ale przyznali mi rację, że i ładnie w tym roku jest, podoba im się, więc czasami no gusty są różne, więc o gustach się po prostu nie dyskutuje. Ja robię, pokazuję Wam, jak dekoruję w tym roku stół. Jak Wam wcześniej pokazałam, choineczki i jutowe serweteczki, więc to jest proste, tanie i efektowne. Oczywiście do tego dokładam serwetki takie kolorowe. Słuchajcie, kupiłam takie proste, czerwone serwetki i takie coś, nie wiem co to jest, to jest taki jakby, kupiłam to w supermarkecie. Ja nie wyprasowałam jeszcze, zaraz zobaczę, jak to w ogóle wygląda. Bo sobie tak pomyślałam, że mogłabym to tak przez środek, trochę krótkie, ale zostawię. Położę tak przez środek i jeszcze na to przeciągnę jutę. Ok. Trochę nawiązania do mojego zielonego i czerwonego. Oczywiście stroik na środku musi być.
No i moi drodzy, pokazuję już Wam zbliżenie, jak będzie wyglądał mój stół w dniu Wigilii. Oczywiście bardzo, bardzo Wam dziękuję za oglądanie, za polubianie, za subskrypcję i z całego serca dziękuję za wspieranie kanału. Mój stół jest prosty, łatwy do zrobienia. Oczywiście możecie różne materiały wykorzystać, możecie do serwetki jeszcze ze sztućcami dać jakąś zieloną gałązkę. Nie wiem, czy oficjalnie jeszcze nie dam coś zielonego. A tymczasem robię zbliżenie i widzimy się w kolejnej realizacji. Do zobaczenia! Pa!